Stronie będzie też większa liczba walk, ale z kolei zasięg to Mariusz Pudzianowski.
No i też 4 walki z rzędu wygrane po stronie Mariusza.
Najlepsza seria w karierze, tylko raz wcześniej miał taką właśnie passę.
No panowie, to jest prawdziwe szaleństwo ta walka.
Jeszcze bym pół roku nie pomyślał, że będę tutaj chodził cały na widok tych dwóch gości razem w klatce, ale szanowni państwo, absolutnie dałem się ponieść emocjom. To jest starcie, na które nie zasługiwaliśmy, a dostaliśmy.
Michał Materla skupiony, Mariusz Pudzianowski skupiony. Za moment rozpoczynamy ten pojedynek w kategorii ciężkiej, natomiast tutaj ten limit jednego i drugiego to są zupełnie inne kategorie wagowe.
100 kg Michała Materli, 116 Pudziana, ale teraz to pewnie ponad 120 już.
Już wymiany stójkowe pierwsze, szuka skrócenia dystansu Mariusz Pudzianowski, czeka na swoją klasyczną kontrę Michał Materla.
Gdzieś już ten podbródkowy tam czeka. Te krótkie takie ciosy Michała Materli niesygnalizowane, ale na razie jak najbardziej sygnalizowane mocne ciosy z jednej, z drugiej ręki.
Tak, ale na razie tutaj wydaje się Mariusz wyczuwa Michała.
O! Trafił Mariusz Pudzianowski w tarapatach Michał Materla i to on dociska do siatki, to on szuka sprowadzenia.
Co tu się dzieje?
I nie udało się sprowadzić tej walki na matę. Broni próbę obalenia Mariusz Pudzianowski.
A zatem czyżby to, co mówił Arbi Szamajew, staje się prawdą, że nie powinien z Mariuszem Pudzianowskim boksować Michał Materla.
Te ręce ważą, to już widzimy, te pięści Mariusza Pudzianowskiego, to jest piekielna moc.
I bez żadnego respektu Mariusz wchodzi w te wymianki z Michałem Materlą. Mocny, klasyczny low kick Mariusza.
A podobno bambusy ścina tymi nogami Mariusz Pudzianowski, także trzeba mieć się na baczności.
Duży. Ależ pięknie.
Oj, przyjął, przyjął.
Poszukał wątroby Michał Materla i trafił.
Tak, i poczuł to.
Teraz sprowadzenie i odpowiada kolanem Pudzian. Troszeczkę za nisko, ale chce wracać do walki Michał Materla. Nie chce się rozkojarzać, nie chce stracić tempa.
Tak, ale widzieliśmy, poczuł ten cios na wątrobę.
Tak, tak.
Mariusz.
Bo ta wątroba pewnie jest proporcjonalnie wielka jak reszta ciała Mariusza Pudzianowskiego.
Poluje prawą ręką, markuje uderzenie Michał Materla, tak jak teraz szukał ciosu sierpowego.
Ale zobaczcie.
Kolejny low kick.
Tych rozmiar jednak ma znaczenie. Tak chyba na razie nam pokazują te pierwsze sekundy. O, jeszcze trafił Pudzian, ale też odpowiedział Cipao.
Szuka dołów Michał Materla, to jest jego sposób na ten...
O! Co no przecież to jest nieprawdopodobne!
Co jest? Co on zrobił? Co on zrobił? Co jest?
Mariusz Pudzian, Pudzianowski, ależ cios podbródkowy odciął zasilanie Materli. Pudzian jest zawodnikiem MMA na pełen etat. Tu nie ma żadnych wątpliwości.
I to przecież Michał miał nokautować podbródkowym w pierwszej rundzie, a chyba w ten sposób, już teraz nie pamiętam, zakończył to starcie. Pudzian, co tu się wydarzyło? Przecież to jest niemożliwe.
Co on zrobił?
Ależ ma piekielną moc w tych pięściach. To pokazywał nam początek tego pojedynku. Natomiast to, w jaki sposób ulokował ten cios podbródkowy, to było coś niesamowitego.
I teraz wszyscy, którzy tak pewnie stawiali na Michała